Witaj, mój drogi. Już się widzimy w następnym odcinku, a ja właśnie zdałem sobie sprawę dzisiaj z tego, że jestem uzależniony od nagrywania filmów na blogu. Jak pomyślałem sobie o tym, że za chwilę ustawię kamerę i będę filozofował, to zrobiło mi się dobrze i stwierdziłem, że tego potrzebuję w taki sposób jak nałogowiec, więc to jest chyba dobre, dobra informacja yy, dla ciebie i dla mnie, bo to znaczy, że nie tak łatwo będzie mi skończyć z nagrywaniem filmów na bloga. A dzisiaj mam bardzo fajny temat, na który chciałem się tak wgłębić, bo będziemy rozmawiać o złych emocjach. Jeżeli jesteś taką osobą, że czujesz, iż za dużo przeżywasz złych emocji w związku z twoim damsko-męskim życiem, z kobietami, to to jest film właśnie dla ciebie. I chociaż się dzisiaj nie wyspałem i w ogóle umysł mi nie pracuje, postaram się stanąć na wysokości zadania, żeby ten film był dla ciebie merytoryczny. Otóż powiem ci najpierw, jak wpadłem na to, żeby ten odcinek nagrać. To jest bardzo ciekawe dla ciebie, podejrzewam, że też będzie budujące, bo parę dni temu byłem na zakupach w centrum w Warszawie. No i miałem w głowie też coś takiego, że będzie to okazja do tego, żeby sobie może zagadać jakąś ładną dziewczynę, bo dawno tego nie robiłem. Siedzę w domu, pracuję cały czas, coś tutaj robię pożytecznego, a będę w centrum, tam jest dużo pięknych kobiet, zrobię sobie zakupy. No i zagadałem, e, ale akurat taką mężatkę śliczną, e, porozmawialiśmy sobie trochę, natomiast nie film o tym. Zauważyłem, że e, działo się to, co zawsze, czyli jeżeli ja wychodzę z tą nadzieją, że kogoś poznam, to nikogo nie ma e, interesującego, a jeżeli jestem przy załatwianiu jakichś spraw e, czy z kimś, gdzie nie mam czasu kogoś poznać, to wtedy jak na złość najwięcej pięknych kobiet wychodzi. <clears throat> No ale już się do tego przyzwyczaiłem, jest takie fatum, nie wiem, z czego to wynika. I jechałem, już byłem zmęczony, naprawdę takie mnie znużenie wzięło, energia mi tak spadła, bo już się trochę nachodziłem na tych zakupach, wsiadłem do samochodu, no i przez to centrum jechałem do swojego mieszkania. Ale taki troszkę byłem wkurzony, że jednak dlaczego to tak jest, że, że się nic fajnego nie wydarzyło, jak akurat tak mało czasu mam na to, żeby kiedyś się wybrać i, i to zrobić, no nie? I co się wydarzyło? Przyjeżdżałem samochodem koło y, dwóch idących chodnikiem kobiet i przyłapałem się na tym, że uruchomił mi się jakiś stary schemat emocjonalny sprzed wielu lat, który próbował mnie zdołować. To jest bardzo ciekawe, jak tak zwane neuroasocjacje, czyli skojarzenia, skojarzenia relacji myśl, emocje, pozostają długo, a kto wie, czy nie do końca życia w człowieku. Nawet jak nieużywane, to gdzieś uśpione pozostają i kiedy twoja energia jest niska, potrafią się jeszcze odpalić. Co się wydarzyło? Użyłem swojej świadomości do tego, żeby zgłębić to, co się we mnie pojawiło. I to była mniej więcej myśl o takiej treści: Jak zwykle jest źle. Yy, przyjechałeś tu, nie dostałeś tego, czego chciałeś. A tu idą teraz, jak już nie możesz się zatrzymać, zarąbiste laski. I to faktycznie, bo jechałem, to, to potem ze trzy razy była okazja yy, do zagadania fajna, której nie było wcześniej. I tak umysł zaczął mnie e, takimi myślami częstować, jakimiś dołującymi. E, nagle zauważyłem, że ten umysł płata takie figle, że stara się jeszcze mnie przekonać do tego, że te kobiety są ładniejsze niż, niż nie wiem, niż te może, które miałem, albo że to są okazje, które całe życie za mną yy, chodziły, były piętą achillesową, że takich sytuacji nigdy w życiu nie wykorzystywałem i nic z tego nie miałem, tylko że się nic w moim życiu nie zmieniło tak naprawdę. Te myśli próbowały jakieś takie mi przedstawiać scenariusze. I ja w tym momencie sobie pomyślałem, ale jaja, jak ten umysł jest fascynujący, że on potrafi jeszcze korzystać z takich starych schematów i pomyślałem sobie wtedy, że nagram o tym film na bloga, żeby po prostu moich widzów i klientów przestrzec przed tym, żeby oni się nie porównywali z kimś takim jak na przykład ja, że och, Rafał to już tutaj tylko pozytywne myśli i wszystko już przegryzł w swoim życiu, a my to się wciąż dołujemy. Bo chcę ci powiedzieć, że tak, to jest prawda, ja przegryzłem i chcę ci powiedzieć właśnie w tym odcinku, jak to zrobiłem. Ale <clears throat> zaczynając od tego, <clears throat> przepraszam, że właśnie taka sytuacja miała miejsce, bo to jest z punktu widzenia naukowego bardzo ciekawy przypadek. I teraz powiem ci, jak to było u mnie kiedyś z tym dołowaniem się, żeby troszeczkę pozwolić ci też e, bardziej zrozumieć, e, skąd te emocje jeszcze po tylu latach mogły się wynurzyć. Po pierwsze, wynurzyły się dlatego, że właśnie neuroasocjacje są czymś takim, że jeżeli z jakąś sytuacją masz bardzo silne złe skojarzenie, na przykład pamiętam z mojego dzieciństwa, miałem kolegę, którego pies pogryzł, pogryzł mu całą twarz i miał blizny na twarzy, więc on całe życie nie lubił psów, unikał psów, uważał, że psy są złe. I chociaż miał mnóstwo odniesień przez następne lata swojego życia, że psy nie są złe, to ta jedna sytuacja była tak bardzo silna, że wyryła w jego mózgu bardzo silną neuroasocjację. Pies równa się strach, ból i, i takie różne mieszanki złych emocji, no nie? I to się w nim natychmiast odpalało w sytuacjach, kiedy była mowa o psie. I to jest trochę tak, że ja w swoim życiu tak wiele się nacierpiałem w relacjach damsko-męskich, w tych starych czasach, że po prostu nadal to jest jak, jakby swojego rodzaju trauma, która już jest przykryta pozytywnymi doświadczeniami, ogromem pozytywnych doświadczeń, ale nadal potrzebuję używać w takich sytuacjach jak ta, którą miałem, co się okazuje, siły swojej woli, swojej świadomości do tego, żeby nie korzystać z tych złych emocji i żeby je zmienić na dobre. Więc chcę dzisiaj tym filmem zostawić bardzo ważny przekaz dla wszystkich osób, które się dołują, żeby wiedziały, na czym to polega i jak z tego wyjść. Ale żeby to zrozumieć, musimy się cofnąć w czasie do moich tych właśnie traum.
Więc ja prawdopodobnie od, przez to, że od dziewiątego roku życia doznawałem samych platonicznych miłości i samych odrzuceń po dziewiętnasty rok życia, byłem przyzwyczajony do odczuwania złych emocji w związku z kobietami. Być może przez to później byłem bardziej wrażliwy, bo jak poznawałem kobiety, dziewczyny wtedy, yy, i one na przykład, no nie wiem, nie chciała ze mną zatańczyć na dyskotece dziewczyna, albo zwyczajnie no, od-, przełożyła godzinę spotkania i tak dalej, to prawdopodobnie przez te złe doświadczenia w przeszłości ja już niesprawiedliwie wobec siebie uznawałem, że w moim kierunku ta kobieta robi coś złego i co robiłem? Wydzielałem złe emocje. Czyli obiektywnie ta sytuacja nie była ym, zła. To nie było tak, że dziewczyna nie chciała mnie, że mnie odrzuciła, że coś się złego tak naprawdę działo, że moje poczucie wartości tutaj było podważone. Nie, to była normalna sytuacja, czyli na przykład dziewczynie coś wypadło. Albo zwyczajnie no, nie, nie powiedziałem czegoś na tyle interesującego, nie zdążyłem się tak zaprezentować, żeby chciała jeszcze dalej ze mną na przykład prowadzić relacje. Dziś potrafiłbym sobie wytłumaczyć, że nie brakuje mi niczego, tylko nie mieliśmy okazji jeszcze, żeby mnie lepiej poznała i, i żeby zobaczyła, że jestem fajny. Natomiast wtedy najłatwiej było mi podążyć tą drogą, że mi czegoś brakuje i od razu znaleźć okazję do tego, żeby znowu się zdołować. I zauważyłem, że przez lata to się tylko pogłębiało, czyli to był jak potwór, te, te, te złe, złe emocje były jak potwór. To infekowało coraz większą ilość skojarzeń, coraz większą ilość rozmaitych sytuacji, które doznajesz w ciągu dnia, byłem w stanie przemienić na takie, które mogłyby mnie zdołować. Czyli stawałem się tak jakby negatywną osobą, można powiedzieć. Takim trochę jak, jak, jakby, jakbym jakieś pogorzelisko wojenne w mojej głowie było w związku z relacjami damsko-męskimi. I to powodowało, że w tamtych czasach właśnie trafiałem do psychologów, do, do psychiatrów, do seksuologów, którzy w ogóle nie rozumieli, o co mi chodzi. Ale o tym już kiedyś nagrywałem, nie chce mi się już teraz o tym, o tych przypadkach tych yy, wizyt mówić. W każdym razie ja poszukiwałem wtedy pomocy i nawet nie wiedziałem, że istnieje lepszy świat i nie wiedziałem przede wszystkim tego, jednego bardzo istotnego, bardzo istotnej informacji. Mi się wydawało w tamtym czasie, a to ja miałem mniej więcej dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa lata wtedy, że ja muszę się dołować, ponieważ jest to sprawiedliwą reakcją na rzeczy, które mnie spotykają. Sprawiedliwą reakcją. Czyli tak jakby ja czułem, że to jakiś heroizm wymaga ode mnie, żebym chcąc pozostać sprawiedliwym, odczuwał ból. Trochę tak jak papież czy święta Teresa, yy, mam wrażenie, że lubiła trochę yy, i on też lubił, że to po prostu jest taki też wyuczony yy, taki, taki, taki tryb męczennika, że szuka się okazji do tego, żeby móc cierpieć za, za, za świat, tak? To jest bardzo zły mechanizm. I ja też wtedy mi się wydawało, że jeżeli cierpię, to ponoszę z tego jakiś też benefit. Yy, na złość jakbym komuś robił, że ja cierpię, no nie? Tak jakby to kogoś obchodziło.
Tak jak Peja kiedyś śpiewał w jakiejś starej piosence, melancholia jest mi bliska niczym rodzona siostra, dlatego w takim stanie nieraz lubię pozostać. Czyli chłop młody, ale miał świadomość tego, że to tak działa, że po prostu chcemy pozostać w tych złych emocjach. To już jest nawyk. I teraz tak. Wszystko się zmieniło, odkąd przeczytałem książkę Obudź w sobie olbrzyma Anthony'ego Robbinsa, bo on po prostu mi uświadomił, że to nie jest tak, że w zasadzie oświecenie, że to te sytuacje są na tyle złe, że one powodują we mnie te emocje, tylko to moje interpretacje tych zdarzeń są po prostu, no, wymaga nad nimi popracować i ja nie muszę się dołować oraz nie wiem, czy to on, czy ktoś inny, ale zdałem sobie sprawę z tego, ktoś mnie nauczył, że z korzystania ze złych emocji <clears throat> nie ponosisz żadnych benefitów. To nie jest tak, że <clears throat> jeżeli dziewczyna zrobiła coś bardzo złego w, w kierunku twoim, to że teraz ja sobie daję przyzwolenie, żeby na przykład, nie wiem, nawalić się, żeby pójść, słuchać głośno muzyki, zrobić coś szalonego, że, że jakby piętnowanie tego bólu w sobie na złość, nam się wydaje, że, że, to, że, że ktoś z tego korzysta, że, że nie wiem, czy że, czy że może żerujemy na tym, że ktoś zauważa, że nam jest tak źle i ściągamy uwagę tych osób, no nie? Że, że jakby to jest może ten benefit, że ściągamy energię ludzi, którym na nas zależy, bo oni patrzą, że nam jest źle, im też jest wtedy źle, a my z tego odczuwamy jakąś przyjemność. Jakiś dziwny mechanizm za tym stoi. Ale ja zdałem sobie sprawę, że nie ma żadnych korzyści, absolutnie żadnych korzyści z odczuwania złych emocji i to jest tylko strata czasu. I Anthony Robbins opowiadał właśnie w tej książce, już nie pamiętam dokładnie tych technik, ale to mniej więcej było o tym, że reakcja, którą masz na daną sytuację, to nie jest yy, inaczej. Możesz przyzwyczaić się do tego, żeby na daną sytuację, która zawsze wzbudzała w tobie złość, reagować na przykład niewspółmiernie dziwną, entuzjastyczną reakcją. I nie wiem, czy to nie było na szkoleniu, wiele lat później byłem na szkoleniu u Anthony'ego Robbinsa, nie wiem, gdzie to, gdzie to padło, ale on opowiadał o takim przykładzie, który zapamiętałem. Yy, takim, że jeżeli na przykład yy, prowadzisz, tak jak ja teraz mówię, tak? I ja bardzo jestem, tak jak dzisiaj się nie wyspałem, jestem strasznie nerwowy. Już zamykałem okno, bo mi tutaj pies szczekał, bo ktoś mnie wkurzał. Nagle zauważam takie rzeczy, one mnie rozdrażniają. I to też są automatyczne mechanizmy. Anthony Robbins mówił, że przejeżdżał gdzieś pociąg, nie wiem, czy on wtedy prowadził jakieś seminaria, czy co, ale przejeżdżał gdzieś pociąg i co chwilę rozpraszał i powodował takie mocne zdenerwowanie, no nie, że, że po prostu przeszkadzał w pracy. I pamiętając o tym, jak działa umysł, Anthony Robbins się przeprogramował, że żeby zrobić tak, że on wraz ze swoimi uczestnikami, mam nadzieję, że tu nie kłamie, ale chyba taki był przykład, Powiedział tak, jak będzie przejeżdżał pociąg, wskaczmy wszyscy i po prostu radujmy się na, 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 dźwięk tego, na dźwięk tego pociągu, tak jakby po prostu byśmy w lotka wygrali. Postarajmy się przeprogramować, że to jest najlepsza rzecz, jaka może się wydarzyć. I zobaczycie, że to nie jest wcale tak, że my musimy cierpieć, musimy się denerwować, że pociąg nam przeszkadza, tylko możemy tak siebie oszukać, tak oszukać swój umysł, że będziemy odczuwać z tego rozkosz wręcz. Teraz opowiem Ci o kluczowym punkcie, który zmienił moje życie. Bo trzeba to nazwać po imieniu. Ja miałem bardzo dużo w głowie tego syfu i bardzo dużo złych emocji i myślałem, że tak musi być. Yy, wszystko się zmieniło. Wszystko się zmieniło od jednego razu, kiedy jechałem w autobusie miejskim w Toruniu i dostałem es em es a od jakiejś jednej z kobiet, którą wtedy próbowałem ugrać, że się nie spotkamy, że coś tam wypadło i tak dalej. Więc generalnie, gdybym dzisiaj dostał takiego es em es a, przyznam się szczerze, że niejednokrotnie budzi to we mnie entuzjazm wielki, bo sobie myślę, będę miał wolny wieczór, zrobię sobie tak miły wieczór dla siebie, porobię rzeczy, które lubię robić w mieszkaniu, odpocznę sobie, wyśpię się, zregeneruję, będę lepszy jutro na treningu. A wtedy oczywiście co? Rafał był tak przyzwyczajony w szukaniu okazji, żeby się zdołować, że wytworzyła się we mnie automatyczna reakcja. W tamtym czasie ta reakcja była potworna, bo była tak mocna, że fizjologicznie moje ciało zaczynało wchodzić niemalże w drgania rąk. Ja byłem wtedy w takim stanie, że nieważne ilu chłopa by było, bym ich pozabijał. Czułem siłę, która <laughs> przychodziła z księżyca do mnie, Bóg wie skąd, i byłem niezniszczalny w tamtym momencie. Po prostu dostawałem takiej furii, ona nie, on, to nie, nie tak, że ja coś wtedy robiłem, czy kogoś biłem, ale czułem, że gdyby ktoś miał do mnie w tym momencie problem, miałby duże, bardzo duże kłopoty. Po prostu mi się wydawało, że tak duży ból doznaję, że mogę być w tym momencie nieobliczalny. Nie wiem, jak opisać w ogóle te emocje, ale wchodziłem w bardzo, w bardzo zły stan w tamtym momencie. I co chciałem naturalnie zrobić? Już mając tą wiedzę z Robbinsa. Chciałem naturalnie poddać się temu stanowi, czyli pójść starym schematem takim, jakim zawsze chodziłem w takich sytuacjach, czyli już się wkurwić, już w tym momen-, w tym dniu już nic nie zrobić konstruktywnego, przekreślić ten dzień, żeby jak najwięcej cierpienia w-, skumulować tego dnia, yy, pomyśleć sobie, że jednak życie chce mnie zgnoić i tak dalej. Ale w tym momencie pomyślałem sobie, daj sobie szansę, proszę, nie idź tą drogą co zawsze, daj sobie proszę cię szansę. Zamknij oczy, jeszcze masz chyba dwadzieścia pięć minut, zanim wysiądziesz na przystanku i zrób jakoś tak, postaraj się jakoś tak zrobić, żeby ta informacja, którą dostałeś w tym es em esie, sprawiła w tobie rozkosz. I tutaj szczerze ci powiem, że nie pamiętam, nie chcę na potrzeby, nie chciałem na potrzeby tego filmu czytać sześćset stron książki, żeby sobie przypomnieć, która to była technika. Ale użyłem jakiejś techniki właśnie, żeby sobie wyobrazić jakąś rozkosz płynącą z tego. Powiązałem po prostu dużą ilość e, takich jakby korzyści, które wiążą się z tym es em esem i, i, i nie poszedłem tą drogą co zawsze. Okazało się, Aż jestem teraz wzruszony, jak o tym myślę, że ja popadłem w rozkosz. Kilka minut później po tej sytuacji, gdzie trzęsły mi się ręce, zauważyłem, że tak można zarządzać swoim umysłem, że zamiast będąc zdołowanym, ja byłem szczerze szczęśliwy i uradowany i ja sobie w tym momencie zdałem sprawę, że nauczyłem się umiejętności, która już zostanie ze mną do końca życia. Bo natychmiast zauważyłem, że po pierwsze, nie poczułem żadnej straty z tego, że nie poszedłem w te złe emocje. Czyli wcześniej mi się wydawało automatycznie, dobra, mam okazję, teraz będziemy się karać, więc kurwa, dzisiaj już nic nie zrobię konstruktywnego dla siebie, bo, bo znowu nie wyszło, bo coś tam. Nie poszedłem tą drogą i zauważyłem, że nic nie straciłem. To była dla mnie największe oświecenie. Ja sobie po prostu zdałem sprawę, że w tym momencie jestem tak, jakbym wstał, byłby ranek, nowy dzień, otwarta karta, biała tablica, piękne słońce i jestem zadowolony. Wyszedłem do takiego fabrycznego ustawienia w tym autobusie, zanim jeszcze wysiadłem. Zdarzył się cud. I od tamtego czasu już umiejętnie używałem tej techniki i wiedząc to już, że jak działa umysł, zacząłem nad sobą pracować i bardzo szybko pozbyłem się demonów swoich. A były one olbrzymie, bo nawet pamiętam, że jak zaczepiałem, już dochodziło do tego dziewczynę, jak już się zdobyłem i przełamałem strach, jak zaczepiałem dziewczynę i ona się odwracała i zrobiła mi jakąś taką nietęgą minę, to ja poczułem się tak jak taka gąbka chłonąca po prostu e, wszystko, co tylko złe z tej reakcji, e, wszystko, co na tej twarzy zauważyłem, każdą tą emocję, to sobie zaraz interpretowałem, że ja jestem tak kiepski, że tak słaby, że znowu się okazuje, że, że jestem tak do dupy, że kobieta po prostu na mnie tak zareagowała, no nie? Czyli jak, zobacz, co ja zrobiłem. Najgorsza interpretacja z możliwych. Nie pomyślałem sobie tak, że, że ona po prostu em, ma zły dzień, że się śpieszy, albo że ja może wyglądałem, źle, byłem źle ubrany, może, może miałem też na tyle dużo stresu w sobie, że, że to, przepraszam, nie wyszło jakoś. Ale ja byłem w stanie najpre- najprędzej znaleźć jak najgorsze dla siebie y, informacje z, tej, z, tej, z tego zdarzenia. Czyli mogło to być przez to, że tyle lat byłem kiedyś odrzucany i najłatwiej mi było po prostu pójść tą drogą, no nie? Że jestem znowu taki do dupy. To była bardzo ciężka droga y, żyć w taki sposób, że próbować wkładać sto procent swojej energii, żeby, żeby coś od tych kobiet pozytywnego zyskać, codziennie uwodzić, codziennie gdzieś tam zaczepiać, a mieć cały czas schemat, z którego korzystałem, tak bardzo czarny, no nie? Więc to była dla mnie przełomowa droga. I chcę ci tutaj uświadomić, żebyś wiedział, żebyś sobie nie wkręcał i nie próbował przekonywać siebie, znajomych i mnie, że ty masz akurat powody realne do tego, żeby się dołować, bo ich nie masz. Wszystko jest w twojej głowie. I zobacz, po tylu latach, w których zbieram tyle pozytywnych skojarzeń z kobietami związanych, gdzie już się z tego wszystkiego wyleczyłem, Przy tym, kiedy mam, miałem obniżoną energię te kilka dni temu i też prawdopodobnie przez to, że w ostatnich miesiącach jednak tam zbytnio nikogo nie zaczepiałem i nie mam nowych takich fajnych odniesień za wiele, wszystko się teraz z internetu działo w ostatnich czasach, bo tu po prostu siedzę w domu i pracuję dużo, to jeszcze potrafiły się te demony odezwać. To jest to, o czym Anthony Robbins pisał właśnie w tej książce, że jeżeli emocja była bardzo silna na skutek właśnie skojarzenia, no nie wiem, z zaczepianiem kobiety w dzień, miałbyś jakąś traumatyczną sytuację z tym związaną, że kobieta, nie wiem, by ci strzeliła z pistoletu w kolano, tak? Czy tak jak ten pies pogryzł tego mojego kolegę. To y, połączenie neuronowe między y, tym zdarzeniem a twoimi emocjami robi się jak autostrada. Jest bardzo szerokie, bardzo klarowne dla twoich neuronów, więc najłatwiejszą drogą do podążenia twoich neuronów jest właśnie ta autostrada. Natomiast kiedy próbujesz zdobywać nowe sposoby myślenia, które budują w tobie pozytywne emocje, to na początek to wygląda jak za, jakbyś szedł pierwszy raz przez gąszcz trawy, krzaków. Droga jest niewydeptana, idzie się niewygodnie i musisz całą koncentrację wkładać, żeby w ogóle nie potknąć się, nie przewrócić o jakiś kamień. Po tym jak ta droga jest wydeptana, idzie się już nią lekko. I to właśnie tak wygląda przebudowa twoich złych nawyków myślowych na te dobre. Więc mi to lata też zajęło i polegało to na tym, żebym po prostu przede wszystkim na początek przyznał uczciwie, że ta sytuacja obiektywnie nie jest zła. Zaczął szukać nowych sposobów interpretacji tych sytuacji, nie tak surowych dla siebie, a potem yy, doprowadziłem do tego po iluś latach, że rzeczywiście kiedy na, na, na większość sytuacji z kobietami, czy na widok pięknej kobiety, która sobie gdzieś tam spaceruje, pojawiał się we mnie szczery uśmiech. I to zauważyłem, że cechuje osoby, które miały dużo doświadczeń pozytywnych z kobietami. Bo jak wychodziłem na podryw z kolegami, gdzie wszyscy z nas byli wtedy, pamiętam, w czołówce Polski, tam za wymiataczy nas uważano na forach internetowych, byliśmy najlepsi, najwięcej jakby mieliśmy doświadczenia. I my jak się spotkaliśmy i się pojawiała fajna kobieta, na siebie tylko spojrzeliśmy i się uśmiechnęliśmy. To była szczera reakcja, bo tak wiele pozytywnych rzeczy nas od kobiet spotkało, że to się już przerobiło w głowie. Czyli tam druga autostrada się wybudowała, no nie? To jest jakiś proces, który trzeba przejść. Tylko musisz wiedzieć, że nie jest uczciwym, żebyś teraz siebie rozliczał z tego, co masz z kobietami <laughs> i żebyś z tego się dołował. Nie jest to uczciwym. Generalnie An- nie Anthony Robbins, tylko Brian Tracy kiedyś powiedział coś, co tak naprawdę nawet od dwóch gdzieś lat staram się przypominać sobie, że najlepszą rzeczą, jaką możesz się w życiu nauczyć, która da ci w życiu najwięcej, jest być pozytywnym człowiekiem. Zadawać sobie pytanie, jak mogę być bardziej pozytywnym człowiekiem. To jest tak proste, ale Ilekroć o tym zapominam, to sobie to przypominam i staram się zadać sobie pytanie w ciągu dnia, czy ja to robię i co mogę dzisiaj zrobić, żeby jeszcze bardziej to utrwalać, żeby być jeszcze bardziej pozytywnym człowiekiem. Nieważne, ile będziesz miał kobiet, jak piękny, jak dobry związek będziesz miał, nieważne, ile pieniędzy będziesz miał, jeżeli nie wykształcasz, nie pracujesz nad tym w swojej głowie, żeby umieć się mm, cieszyć i być pozytywnym człowiekiem i wnosić w każdą chwilę dla siebie i dla znajomych coś zajebistego, to i tak będziesz znajdował ciągle powody, żeby się dołować. Niezależnie od tego, co będziesz miał, bo właśnie to jest kwestia nie rzeczywistości, ale twojego umysłu i twoich nawyków. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej o tym, jak wyglądała cała ta moja droga rozwoju, jeżeli to cię zainteresowało i chciałbyś zobaczyć, jak od samego początku, w zasadzie od dzieciństwa, e, prze, przechodziłem przez wszystkie etapy świadomości z kobietami i swojego rozwoju z kobietami do poziomu, w którym zdobyłem, no moim zdaniem, już chyba wszystko, co się da tutaj e, niesamowitego od kobiet. Calutka droga, to zachęcam cię do przeczytania mojej autobiografii Odkryte karty, bo czytelnicy, którzy ją czytali, twierdzą, że nie da się od niej oderwać. Więc mogę ci tutaj polecić, jeżeli taki film miał dla ciebie wartość, możesz bardzo dużo wartości z takiej książki wyciągnąć.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jeśli uważasz, że w jakiś sposób było przydatne to, co powiedziałem, możesz zostawić lajka, będzie to dla mnie znakiem, że tak właśnie było. Bardzo mi będzie miło, jak będziesz moim subskrybentem, będziesz powiadamiany na bieżąco o nowych materiałach. Jeśli jesteś za samorozwojem w relacjach, no to to jest dobra decyzja. Zapraszam Cię także na mojego bloga, do którego link znajdziesz pod filmem. Tam jest więcej materiałów niż na samym YouTubie. Są treści, których tutaj nie ma. Moim celem jest to, abyś dostawał od kobiet to, co najlepsze, bo wtedy poprawi to jakość całego Twojego życia.